Mam to wyrysowane. I teraz tak. I tak się przewalę na drugą stronę na 100%. Nie ma takiej opcji, żeby nie. W kuchni ma iść sufit podwieszany, więc przewalę się na drugą stronę. Rurę wyrzucę do sufitu podwieszanego. Przejdę szachtem chyba do tego narożnika i tu będzie zabudowa i tu wyjdę i wepnę się w to. Taki mam chytry plan. I wykuję to, przygotuję to sobie, ale obsadzę tą puszkę dopiero jak już dojadę z płytkami do tej wysokości i będę wiedział dokładnie, jak to będzie. Tak to właśnie zrobię. Więc jutro się biorę za kucie tego. I tak to by musiało być. No dobra. Biorę się za jakąś inną robotę. Ponownie szacht mam rozpruty, gruzu do sprzątania w pytę. I teraz tak. Tak się zastanawiam. Niepotrzebnie z tamtej strony już to zrobiłem, bo by mi było łatwiej, bo bym se poleciał tą rurą tam, z tamtej strony i wyszedł tu, w szachcie. Znaczy tu bym też musiał coś tam podkuć, bo tu jest mała ta dziura, ale tak bym zrobił. Ciekawe, czy obejmę rękami te rury, żeby... Kurwa, ale tam idzie... Tam idzie... Idą te wentylacje. Może to się nie udać. No dobra, w każdym razie na razie to zostawiam. Czeka to na swoją kolej. A plan jest taki, że tak. W ogóle ciekawe, czemu to gdzieś tam idzie, w ogóle gdzie indziej. To wyłamujemy po murze, bo tu będzie ta zabudowa. Przelecę za tą rurę, owinę tą rurę, żeby wyjść tutaj i ewentualnie ten kawałek puszczę tędy, żeby już nie rypać całości tutaj w tym murze, bo tak sobie to wymyśliłem w sumie. Ale muszę to jeszcze przemyśleć sprawę, bo najchętniej to bym to poleciał za tymi rurami, oplótł to naokoło i wyszedł sobie tutaj. I tu bym po prostu zamurował i cześć. Żeby tu w murze tej rury nie puszczać już. Tylko nie wiem, czy to się da.
Najlepiej to powiedzieć klientowi, panie, nie da się. Ale myślę, że to się da, tylko muszę wylukać, jak tam jest z tym, bo te wentylacje są 20 centów od sufitu. To by przy suficie to można było puścić. Dobra, muszę się z tym przespać. Ogarnąć temat i zobaczyć. Tak by mi najlepiej pasowało. Tu się złamać przy tej wnęce, jak jest ta dziura, wjechać tam naokoło i wyjechać tutaj. I to po prostu zamurować i cześć. Dobra, biorę się za sprzątanie. Prace wykończeniowe trwają. Bateria nam zastygła. Bateria nam zastygła. Rurki nam zastygły. Możemy to demontować. Muszę was na głowę zabrać. I bateria wyjeżdża do schowka, do następnej roboty. I teraz, ponieważ to było zachlapane tak, żeby nic nie wystawało, wkręcamy korki, równamy sobie to pod ścianę. No i mamy z głowy, tak? Krzywki idą do schowania, bo tu są od nowej baterii. Więc tak to wygląda na tą chwilę tutaj mamy. Tą dziurę trzeba zalepić. Teoretycznie takie dziury to można zalepić pianą i zostawić, ale ja nie praktykuję takich rzeczy, zalepiam to zaprawą dosyć mocno, z tego względu, że spotkałem się z taką sytuacją, że kiedyś na parterze w bloku ktoś robił i szczury wygryzły sobie normalnie tutaj tą pianę i zrobiły <laughs> sobie legowisko pod szafką. I nie praktykuję takiego zalepiania pianą takich dziur w szachtach. Wszystko jest, że tak powiem, zamurowane. No i tutaj taką samą sytuację mamy. Zostało to podrównane, więc to sobie teraz powyrównuję już tak jak trzeba pod ścianę, żeby było igła i no i będziemy pracować dalej.
Prace postępują. Tutaj mam zrobione kawałek. Teraz przygotowywuję sobie tą ścianę do kładzenia płytek. Generalnie mam ją przygotowaną, jeszcze muszę tylko wybruzdować dwa takie sznyty. Więc się zaraz wezmę za te bruzdowanie. Oczywiście to bruzdowanie jest tylko w tynku. Natomiast po co mi to, to wam powiem później. Jedziemy. I druga. I bruzda się robi. Dobra, wybruzduję sobie to do końca i wracam do Was. Mam to rozkute, zobaczcie, tutaj przepołowił mi się ten bloczek czy cegła, nie wiem co to. I najtrudniejsza operacja, przełożyć tę rurę za tymi plecami tego czegoś. Ale może jakoś to pójdzie. Jak mówicie? Dobra, spróbuję to przeszarpać na drugą stronę, zobaczymy, co z tym będzie. Ale nie będę tego nagrywał, bo naprawdę będzie dużo klątw szło pewnie. Mamy to. Mamy to. Przełożyłem to w tych plecach.
Tak jak trzeba. Tu jest spięte na łącznik i cybanty. Tu zaraz tą dziurę jeszcze zamuruję. Muszę iść odgrzebać towar trochę do murowania. I to zostaje, czeka na swoją kolej. Prąd mam przyciągnięty, spiro mam przyciągnięte. Nie wiem, czy to będzie widać, że ono jest naokoło. Żebyście nie powiedzieli, że tylko są końcówki wsadzone do szachtu. I to tak wygląda, że niby jest, bo tak spotykałem się parę razy w życiu z taką akcją, że było tu włożona jedna, a tu włożona druga, a tam dalej nic nie było. Teoretycznie mówili, że ma działać. Dobra. Biorę się za murowanie dziury. Więc prace się posuwają. Ściana zagruntowana na jutro. To się rozszaluje jutro. Wentylacja zrobiona. Dziura zamurowana. Kanalizacja zamurowana. Nie mam peszla, żeby dokończyć tą wodę, ale to jeszcze zdążę. Także będę kończył ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.